Siema widzowie, właśnie będę jechał do gangu, żeby do niego dołączyć. No i to jest trzeci odcinek z HyperP, więc stawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, no i miłego oglądania. Dobra widzowie, jestem na takim parkingu, biorę szybko mojego skuterka i już jadę, bo na mnie czekają, e, więc od razu wyruszam, jestem zaraz obok.
Co tam?
Ja przyszedłem, byłem tu umówiony.
Z kim?
Byłem umówiony dołączyć.
To chodź. No to już słyszałem. Yy, weź sobie stamtąd długopis, tam leży na szafce i poczekaj ze mną.
Dobra widzowie, dołączamy oficjalnie. Pewnie będzie jakaś omerta podpisywana.
Yy, dobra, i daj mi dowód.
Podpisałem tu.
Daj mi dowód. Jeszcze pokaż.
Dobra, tutaj daję ci.
Dobra, dzięki. Chodź jeszcze tu.
Ty jaką masz ksywkę?
Malina.
A, dobra, dobra, mówcie na mnie Hortex.
To zaraz, zaraz, zaraz.
Dobra, dobra, luzik. Jest, widzę, zatrudnieni. Boże, zatrudnieni, co to, to, to widzowie? Dołączyliśmy, o. Kurde, co ja gadam, widzę, jakbym się do jakiejś restauracji zatrudnił.
Cortex, tak? Chcesz mieć ksywkę?
No, przez X.
Teraz przez X, czyli przez... Jak, jak przez X w sensie?
Czekaj, karteczkę ci napiszę.
Dobra.
Masz karteczkę.
Dobra, powiedz mi, masz radio?
Nie mam, stary, niestety.
Dobra, to chodź tam. Ty kurwa, co ty na, na tym?
Siema, siema.
W wojsku, kurwa?
Czekaj.
Wypierdalaj z tego magazynu.
Tak.
Dobra.
Dobra. Yy, I jak, jaka częstotliwość?
Proszę cię.
Jedynka, dwójka czy trójka?
I radio jeden.
Jedynka, dobra.
Jedynka.
Radeczek.
I tego. Korekt. Yy, teraz tak, musisz jechać się przebrać, musisz mieć trzy kolory, barwy trzy.
Mhm.
Najlepiej, żeby to była na pewno bandama, nie?
Dobra.
Była czerwona, tak.
Czyli po prostu czerwone, nie?
Dwa w górę, dwa w górę.
Tak, tak. Dwa
O,
Dwa w górę.
w górę.
chyba wjazd. Ej, nie mam klamki.
Kurwa, to czekaj.
Beczkamy, beczkamy, dawaj, tutaj.
Czekaj, ja mu wyciągam i wpierdalam się w nim.
Jak dasz mi klamkę, to pomogę.
Nie ma, nie, nie mogę, nie mogę, bo potem giną.
Albo to nie wiem, ktoś strzela chyba, ktoś czeka.
Bo potem wiesz co, giną klamki.
Okej, czaję. A to jak to wygląda? Muszę sobie z, y, zarobić, czy jakby dajecie?
Chodzimy.
No nie, musisz to zarobić.
Nie wiem, nie widzę nikogo.
Dobra, dobra. I ile, ile kosztuje taka jedna?
To zaraz, zaraz będziesz miał na aplikacji wszystko wypisane.
Czekaj, idę tyły popatrzeć.
Tam masz, na aplikacji zaraz będziesz miał wszystko, tam masz wypisane, y, co, jak,
To nie wiem, czy to tu się strzela, ale też gdzieś indziej, bo nic nie widzę.
Ja jestem na liściach.
cenniki.
Dobra, rozumiem, rozumiem.
Też.
Już poczekaj zaraz.
Nie, nikogo nie ma.
Nie ma.
Dobra, czyli zostało mi tylko się przebrać, tak?
Tak, dokładnie tak.
Dobra.
Znaczy najtańsza klamka masz za sto pięćdziesiąt tysięcy bodajże.
No to się ogarnie.
To masz tak naprawdę w sumie dwie godziny roboty, maksymalnie.
No.
Bo robisz jedną ciężarówkę z ciężarówki, no dostaniesz pewnie z sześćdziesiąt pięćdziesiąt tysięcy.
Dobra, panowie.
Dobra. Leć się, no tak.
No.
Leć się przebierz i
Ja idę już spać, a raczej tego jutro...
Aha, dobra.
Jutro tutaj się pokażę.
Dobra.
Dobra, widzę, dołączyliśmy. Ja już sobie z, ra z radia wyjdę, ponieważ e, moi drodzy, czekajcie, jak się wychodzi tutaj z radia. Szczerze nie mam, widzę, trochę pojęcia. No ale ja aktualnie widzę, ten odcinek nagrałem na dwa dni. Teraz tylko dołączyłem e, do gangu, a następną część będę grał jutro. Wy to w sumie zobaczycie zaraz. E, pojedziemy sobie szybko odstawić skuterka, widzowie. Akurat mamy tutaj blisko garaż. O kurde, to się nie odpala. O dobra, odpalił. Więc jedziemy sobie, widzę, odpalić skuterka. No i co? Dla was to będzie, widzowie, kilka sekund. E, dla mnie to będzie cały dzień i pojedziemy się przebrać i tak dalej. I zobaczymy, jak to będzie dalej.
Dobra, widzę, to, to było bez sensu, co ja powiedziałem. Ale dobra, podejdźmy sobie tutaj, odstawmy sobie skutera. Dobra, widzowie. Dobra, widzowie, u mnie jest kolejny dzień, nagrywamy dalej. No i co, biorę sobie skuterek i jedziemy teraz, moi drodzy, się przebrać. E, muszę się przebrać na czerwono. E, no i plan na ten odcinek tak naprawdę, widzowie, jest taki, że porobimy jakąś robotę. Już chyba nielegalną, widzę, coś e, spróbujemy, bo trzeba zarobić na klamkę, a więc muszę zbierać sto pięćdziesiąt tysięcy. Pogadałem trochę z osobami z gangu, co już trochę dłużej są i mi wytłumaczyli mniej więcej, jak tutaj zarabiać i tak dalej. Więc zaraz sobie wszystko ogarniemy, tylko najpierw się oczywiście przebierzemy. Na radio nie dołączam, bo będę działał solo dzisiaj, e, ponieważ mój gang dzisiaj jedzie, nawet w sumie nie wiem gdzie, ale gdzieś tam jadą, lecz ja nie mogę jechać niestety, bo nie mam klamy. Ym, więc dobra, wbijamy, widzowie, przebiorę się i będzie trzeba jechać też na pewno do sklepu kupić jedzenie i picie. Dobra, widzowie, przebrałem się, tak oto wyglądam. No kurde, czerwonego nie braknie, moi drodzy, tak? Czerwonego nie braknie, ale to dobrze, tak? Jest czerwony kolor, widzowie, bardzo widoczny. No i dobra, jedziemy na ośkę, bo z tego co wiem, na ośce mamy ziomeczka, który rozdaje pracę i możemy sobie jakąś pracę tam ogarnąć. Dobra, widzowie, podjeżdżamy, stanę sobie tutaj. No, tylko sobie zgaszę tego skuterka. Dobra, no idziemy zobaczyć robotę, no i też trzeba, kurde, do tego sklepu jechać, zapomniałem. Dobra, no i ten ziomeczek daje, widzowie, robotę. Mamy zabójstwo, porwanie, kradzież ciężarówki, kradzież pojazdu, wymuszenie haraczu. Spróbuję najpierw kradzież pojazdu, bo to już robiłem kiedyś na starym hypie, widzowie, bo ja na HyperP grałem w dwa tysiące dwudziestym trzecim na starej edycji. No i myślę, żebyśmy sobie to spróbowali. E, pojedziemy sobie najpierw do sklepu, no i mamy już obszar tutaj zaznaczony, gdzie to auto jest mniej więcej. Nie wiem, jakie to ma być, szczerze widzę, nie mam pojęcia, pewnie jakieś sportowe, znając życie. Mm, ale dobra, pojedziemy sobie na szybko jeszcze do sklepu. Kurde, najbliższy sklep mamy, widzowie, tutaj, dobra. A, picie mam, widzę, przy sobie, dobra, więc pićku już sobie wypiję, to kupimy tylko jedzenie. O nie! Nie, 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 widzowie, zacięły się! Kurde, bo jak, widzę, się jeździ... Jak się jeździ, to nie można pić. Ja pierdzielę, żebym odwalił, widzowie, żebym trochę skuterka zniszczył. Zapomniałem o tym totalnie. Dobra, stanę sobie i teraz sobie wypiję. Kurde, widzowie. I ta, tak właśnie, widzowie, raz się wywaliłem, nie? Nie, nie nagrywałem tego na szczęście. Dobra, jestem, widzowie, w miarę napity, ale jeszcze sobie jednego Liptonka kupimy. E, no i kupimy oczywiście jeszcze coś do jedzona. Do, do jedzona, do jedzenia. Kurde, obiłem trochę tego skutera, ale widzowie, wywalone, tak szczerze. No i w końcu będzie trzeba sobie jakieś auto, widzę, kupić, a nie jeździć tym skuterkiem. Lecz klama oczywiście też jest bardzo ważna. Dobra, widzowie, staję sobie tutaj szybko. Zamykam skuterka, nie zgaszam, widzowie, bo tylko wchodzę na szybko do sklepu. Dobra, widzowie, wjeżdżam już do tego pola, gdzie to auto jest do znalezienia i podjadę na garaż, żeby sobie odstawić mój skuter i weźmiemy sobie jakieś lokalne, żeby po prostu potem tego skutera sobie z jakiegoś garażu móc wyjąć, a nie musieć, wiecie, tutaj wracać. Więc zajeżdżam sobie, odstawiam sobie ten skuter, wybierzemy jakieś lokalne na szybko. Dobra, widzowie, weźmiemy sobie tego białego tutaj. No i dobra, szukamy tego auta tutaj gdzieś, widzowie. Nie mam pojęcia szczerze, jakie to będzie. Myślę, że na pewno jakieś sportowe, więc e, wydaje mi się, że powinno mi się rzucić łatwo w oczy. Pamiętam, że chyba gdzieś tutaj w pobliżu kiedyś też szu- e, szukałem właśnie auta, jak grałem na starej edycji Hype'a. I pamiętam, że właśnie chyba miałem problem tutaj w tych okolicach znaleźć.
Patrzcie, za jakiś ziomek tutaj sprzedaje. <laughs> Dobra, ja widzę, szukam tego auta już nie wiem, około pięciu minut. Na razie nie mogę znaleźć, kurde. Ale dobra, no jeszcze szukam. Ej, dobra widzowie, to jest to! Co jest? Myślałem, że takie sportowe będzie, widzowie. Ja tak wsiadam, myślę, dobra, może to będzie to. I okazało się, że to jest naprawdę to, widzowie. <laughs> No dobra, no to wracamy. Ogólnie mi się wydaje, że na tym parkingu już byłem i tego auta nie było, więc one chyba się dopiero po czasie zrespiło. Ale nawet nie miałem, widzowie, kamerki odpalonej, bo byłem pewny, że to nie będzie to, nie? Ale się okazało, że to jednak jest to, widzowie. <laughs> Widziałem, że ktoś tutaj wchodzi od nas z gangu, więc idę pogadać.
Tak jest.
Siema.
Panowie, jak, jak, elo, elo. Co tam, mordeczko?
No nic, wszystko dobrze, właśnie auto okradłem.
Radia potrzebujesz?
E, radio? Mam, mam, mam.
To weź.
Ale ja nie lecę, bo nie mam klamki, więc idę kasę zarabiać.
Dobra, dobra.
Kto to?
Dobra, luźno. Nie wiem nawet.
Hortex, siemano.
Nie, nie, jak się nazywasz?
Hortex.
Jaką masz ty? A, to ten, to KrzysiuLive.
No, siemano.
Daj, chłopie, odcinek od razu, odcinek od razu.
Dobra, cicho, dobra, cicho.
Pierwszy dzień w Red Boys.
Teraz się nagrywa, teraz się nagrywa.
A, ty, przepraszam, przepraszam.
<laughs> Wytnie się, wytnie się.
Pozdro YouTube!
Kto to?
Hortex.
Co? Kto?
Hortex.
Chodź i napiszę kartkę.
Nie znam typa. Chodź na radio.
No, ja mam, ale ja nie mogę lecieć, bo ja nie mam klamy, wiecie?
No masz radio, byku?
Ja kaskę zarabiam.
To wbij i tak radio. I tak i tak wbij na radio.
Dobra, wbiję.
Bo nas bierzesz najwyżej.
No.
Radyszek?
Korekt, korekt.
A wy co, panowie, lecicie zaraz?
Dobra, siadać do Mitsubishi.
Na wjazda lecimy.
No ja bym poleciał, ale klamy nie mam.
Każdemu po...
Się, znaczy to idę, ale...
Zbieraj, zbieraj.
No zbieram, zbieram. Dobra, widzę, wyszłem na razie z radia, bo będą gadać dużo. I w ogóle ile dostałem kasy za to, widzę, to jest pytanie. Ej, nie wiem, nigdzie nie dostałem, widzę, pieniędzy. Czekajcie, może muszę tu odebrać. Otrzymuję siedem tysięcy. No dobra, widzę, myślałem, że będzie trochę więcej, ale nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Dobra, lecę teraz do garażu, potrzebuję sobie moje auto wziąć. Więc w sumie sobie weźmiemy na razie lokalne. I nie auto, tylko skuter, boże widzowie. Dobra, wezmę na razie to i podjedziemy po skuterka. Czekajcie, gdzie ten garaż jest? A, on tu jest tu u góry, dobra. I słuchajcie, teraz sobie pojedziemy na zioło. E, chcę sobie zrobić zioło i posprzedawać, jeszcze ani razu na ziole nie byłem. E, no i zobaczymy, jak to będzie, moi drodzy. Oczywiście dla osób, co oglądają odcinki, mają darmowe informacje o miejscówkach z narko, więc w tym odcinku macie na przykład zioło, daję wam za darmo, gdzie jest. No i dobra, jedziemy tam, moi drodzy. Mam nadzieję, że nic złego się w tym odcinku nie stanie i mnie nikt nie porwie ani nic. W ogóle, kurde, mega mi się podoba ten ciuszek, widzę, serio, tak fa fajnie siedzi, nie? Dobra, widzowie, jestem na miejscu, ale nie wiem do końca, gdzie to jest. Dobrze, że mam skuter, bo mogę wszędzie wjechać łatwo. I to gdzieś jest przy jakichś domach, tylko widzowie, nie mam pojęcia gdzie. Na szczęście mam skuterek, więc mogę sobie tutaj normalnie jeździć. I to jest chyba, widzę, tutaj, z tego, co mi się wydaje. Ej, zobaczcie, widzę, gdzieś tu mogę wejść. Ty, gdzie ja tu wejdę? O kurde, weszłem, widzę, gdzieś. Okej, dobra, no to już wiem, widzę, gdzie się robi. Tylko czekajcie, na chwilę wyjdę, bo muszę zamknąć skuter, żeby mi zaraz ktoś go nie ukradł i go zgaszę też na pewno. A tutaj widzę, co jest, a tutaj nie ma nic, dobra. Dobra, stanę sobie tutaj tak, widzę, skuterkiem, potem, żeby od razu w razie co jechać. Zgaszam go, widzowie, zamykam. Czemu on się uruchomił, kurde, co jest grane? Czekajcie, widzowie, dobra, zgaszony. Cyk, zamykamy go, no i wchodzimy, widzowie.
Dobra, zbieramy, moi drodzy. Chyba nikogo tutaj nie ma, z tego co widzę, więc dobrze, jestem sam. No widzowie, mamy już sto pięćdziesiąt i nie wiem szczerze, ile mogę mieć przy sobie, ale to jest chyba max, co zmieszczę. Tak, dobra, to jest max. No i teraz muszę jakoś przerobić i z tego co wiem, to się też gdzieś tutaj robi. Dobra, widzowie, jesteśmy na miejscu, przerabiamy. Dobra, mamy już, widzowie, full. No idziemy teraz to sprzedać wszystko. I najlepiej by było, jakbym miał, widzowie, crossa, ale niestety nie mam, więc będzie trzeba coś wymyśleć. Dobra, wsiadam na mojego skuterka, widzowie. No i jedziemy. E, jedziemy, moi drodzy, na plażę, no tam się najlepiej sprzedaje. Dobra, widzowie, na razie odstawiam skuterka, bo myślę, że mogę gdzieś tam przy plaży znaleźć jakiegoś crossa leżącego, bo już raz mi się udało znaleźć. Teraz na szybko, widzę, weźmiemy te lokalne tutaj. O, dobra, weźmiemy sobie go na szybko, no i na razie pojedziemy tym, a potem porozglądamy się za jakimś e, crossem, może gdzieś będzie leżał. Tylko niestety widzę, zaraz będzie e, noc, a w nocy nie chodzą N P C-ty, więc będzie trzeba e, poczekać, aż będzie dzień. Ale może jeszcze uda mi się teraz coś sprzedać. Tu ogólnie cie-, często krąży policja, więc też na pewno trzeba z tym uważać. No i są, widzowie, pustki niestety, więc chyba będzie trzeba czekać na e, kolejny dzień, żeby się zrobiło jasno. Ej, dobra, są jakieś N P C-ty, są jakieś N P C-ty. Dobra, więc sprzedajemy ją od razu. Dobra, oferuję mu. Więc zobaczymy, czy weźmie, zobaczymy, czy weźmie. Kurde, nie jest zainteresowany, szkoda. Dobra, to spytamy tych, moi drodzy. Oni chyba, widzowie, nie chcą. Dobra, ale tu idzie jakiś ziomeczek, spytamy go. Kurde, on też chyba, widzowie, nie chce. No to jedziemy dalej. Kurde, już się robi, widzę, ciemno, niedobrze. Dobra, tu jest jakiś, spy-, spytamy go na szybko. Dobra, on chce, on chce, widzowie, dobra, sprzedajemy mu. Proszę, oby wziął coś. Kurde, nie jest zainteresowany, widzowie, ja pierdzielę. Ej, dobra, widzowie, mamy motor, mamy motor. Na szybko sobie go weźmiemy, tylko oby on nie uciekł mi teraz. Dobra, wysiadaj, wysiadaj z tego motoru, mamy. Dobra, ale klientów już niestety, widzę, nie ma, bo jest ciemno, więc wracamy na ośkę i przeczekamy, aż zrobi się jasno znowu. Ja pierdzielę, widzowie, ale się wdupiłem w znach. O kurde, o wow. Dobra, widzowie, więc idziemy i przeczekamy, aż zrobi się znowu jasno. Tylko co jeszcze na szybko zjemy jeden chlebek i wypijemy Liptonka. Dobra, widzowie, tak sobie siedziałem i widziałem, że jakaś babka przychodziła. Idę szybko spytać, czy może chce kupić. Może akurat y, się uda coś sprzedać. Dobra, i tam też jakiś ziomeczek idzie. Dobra, no szybko, widzę, do niej podbiegam. Dobra, chcę, chcę widzę kupić, chcę kupić. Dobra, zobaczymy ile. Dobra, kupiła jedną paczkę, moi drodzy. Zawsze coś, zawsze coś. Tam idzie jakiś ziomeczek. Dobra, czyli jednak widzę, chodzą N P C T w nocy, a ostatnio jak chciałem sprzedawać, to nie chodziły w ogóle praktycznie. Może po prostu jest ich trochę mniej. Dobra, widzowie, spytamy tej jeszcze na szybko. Dobra, chcę, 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 widzowie. Dobra, kupiła też jedną paczkę, okej. Tu idzie jakiś ziomeczek. Ja pierdzielę, widzę, ile tu jest N P C-ów. Tutaj widzę, się dobrze sprzedaje, tu się naprawdę dobrze sprzedaje. Ja pierdzielę, widzowie, niechcący zanulowałem, ale jestem głupi. Ja, no i straciłem klienta. Nie da rady, teraz już w ogóle nie widzę żadnych N P C-ów, więc Kurde, lipa. Dobra, tutaj u nas na ośce jakaś typiara stoi. Dobra, pytamy ją, widzowie, może będzie chciała. Dobra, widzowie, oferuję jej, może będzie chciała. Nie jest zainteresowana, kurde, szkoda. Widzowie, wyświetliło mi się, że klient zmierza w moją stronę. Gdzie niby? Co, widzowie, ten chce kupić? Co tu się stało? No nie gadaj, że ten chce kupić. Jak to się, widzę, stało? Ktoś chyba do nas, widzowie, wjechał. Na szybko mu, widzę, sprzedaję. Naraz sprzedałem mu jedną paczkę i on sobie sobie idzie. Siema.
Halo, Byniu.
Ej, słuchaj.
Co tam wariacie?
Ty, bo sprzedaję zioło, nie?
No, czekaj, chodź, ja się kurwa ubiorę, bo mam jakiś debil.
I tego. I podchodzi do mnie ziomeczek, ten tutaj, co zawsze nam zadanka daje, nie?
No.
Ten ziomeczek różowym. No i okazało się, że chce kupić.
No, no, co tam?
Kupił paczkę i sobie poszedł stąd.
No. Jaki ziomek no to zawsze?
No to ten, ten fioletowej bluzie, co tutaj stoi zawsze u nas.
Nie no, stoi, przecież jak głupi tam chodź.
Ja, ja, jak stoi?
Kurwa, u mnie stoi. Tu jest. Ja go widzę normalnie.
Ty, no to no to chyba coś mi tego do oka wpadło, mi się wydaje.
Może być, byku, może być.
No, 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 jak tam wjazd wyszedł?
No kurwa, no tak średnio w sumie. Po chuju, ale wyjeżdżamy getto dwudziesta trzydzieści, wiesz.
No, czaję, czaję. Ja czekam, aż się jasno zrobi, jadę sprzedawać dalej, bo teraz to w ogóle ludzie nie chodzą.
Masz zioło, nie?
No, dobra widzowie, więc chyba po prostu tylko u mnie go tu nie ma i się coś zacięło. Okej, przyjechali kolejni.
Ale kogo nie wi- widzisz, jakby o kim teraz mówi, mówiliśmy?
Dobra, kupię, widzę, też jedną paczkę. No i dobra widzowie, słuchajcie. To będzie na tyle z tego odcinka. Dzięki bardzo za oglądanie. W tym odcinku, no co, dołączyliśmy do gangu, ukradliśmy auto, sprzedaliśmy trochę e, zioła, znaczy zrobiliśmy i sprzedaliśmy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podoba, widzowie, zapraszam was do oglądania następnych serii, będzie się, widzowie, oczywiście rozwijać. Niedługo kupimy sobie klamkę, więc będzie, widzowie, naprawdę mega grubo. No i co, do zobaczenia. Ja lecę teraz na garaż. Yo.